Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w premierowym odcinku Gravena. Tytuł ten w dniu dzisiejszym, czyli dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dziewiętnastej opuścił wczesny dostęp, stając się produktem w pełnej edycji. Zatem, nie czekając, śpieszmy się sprawdzić, cóż nam oferuje pełne wydanie. Rozpocznijmy oczywiście nową kampanię, tak będzie najlepiej. Wcześniej podczas tego wcześniejszego dostępu niestety, ale no, nie wyglądało to za dobrze, bo co update musieliśmy zaczynać nową grę. Graven is an adventure which expects skill in combat, navigation, problem solving, and reading comprehension. Experiment with playstyles and take your time. Nie będziemy tutaj pomijać sekwencji intro. Gama jest na dobrym poziomie i tu myślę, że jeśli chodzi o poziom trudności, zostawimy sobie Inquirer. Measure your skill without strain, adequate resources, but more enemies.
Graven. A pious man among pious men, our priest of the orthogonal order humbly walks the parallel path, following the Creator through service. Father to an adopted daughter, as fate would have it, he cherished her, and they shared a love of both learning and charity. But not all walk the parallel path. They serve another, not a creator, not begotten, and their transgressions lay a heavy price upon the world. When love meets fear, even the humble heart feels wrath and righteous anger, giving birth to unknown strength. Red-handed from the blood of a heretic, the blood of a fellow priest, without being able to see how once more he is tried and found guilty. What divides contrition and shame? Acceptance, acceptance, succumbing to the burning sands and arguing not over the price of her life. He closes his eyes one last time. A prayer for peace.
You will have to earn your peace.
Aha, czyli jak widać będziemy musieli sobie zapracować, tudzież zasłużyć na właśnie tego rodzaju spokój. No i klasycznie rozpoczynamy tutaj na łódce, płynąc przez złowrogie bagna. Oczywiście z naszym małym przyjacielem i z naszym kruczym przyjacielem numer dwa, który wleciał w skałę. Złowrogi klimat.
Patience.
Złowrogi. Uuu. Jakieś ciałko nawet sobie pływało. Ten nam tu mówi o cierpliwości. Tymczasem my jesteśmy świadkami dwóch palących się stosów z ciałami.
At times the only light in this accursed swamp are the funeral pyres, other than the light you yourself make.
Kolejne stosy. Jak każdy z wcześniejszego dostępu dobrze wie, panuje tu zaraza.
No need to warn ships of land when they can scarcely dare come near. If they did, the bog would claim them, much like it did that lighthouse.
No, lighthouse to będziemy rozpalać prawdopodobnie.
Cowards are always the hungriest once the coast is clear, the most desperate when not.
Jakiś potwór się tam czaił. Dobrze, że nie zaatakował.
With this plague, it is better to die early. Death is natural, but this pox and what follows it is not. You die here, you become the swamp, preserved in the peat, or one with the rot.
No cóż, nie jest to zbyt pokrzepiające akurat, że umierając tutaj stajemy się tak jakby hmm, bagnem.
Much has not been taken care of since the plague arrived. Fitting. Time does seem to be standing still.
Już nas tutaj chcą atakować jakieś węgorze. I z tego co pamiętam, to tam właśnie w tym wraku na dnie można znaleźć jakieś skarby.
Don't forget your staff, priest. It's the only thing that will keep you alive.
You're gonna need it more than I.
Nie chciał tutaj, że tak powiem, honorowej złotóweczki. Dobra, zacznijmy od rozwalania wszystkiego, co się da. Wiecie, żeby zdobyć esencję, żeby pozdobywać jakieś dziwne rzeczy. Może niekoniecznie to, bo to wygląda, jakby miało wybuchnąć. A nie chcielibyśmy... Dawaj tego szczura. Gdzie on jest? No dobra, nieważne, nie ma. Okej. Tutaj mamy latarnię, tudzież jakieś pomieszczenie takie powiedzmy. Więc myślę, że sobie tutaj pomyszkujemy trochę, zobaczymy, co tutaj ciekawego możemy zdobyć. No coś tu wystaje akurat, to jakby się dało, to nie wiem, wcisnąć czy coś tego typu. Okej, kolejne monetki. No i w sumie to niezbyt wiele tutaj jest. Możemy zebrać jakąś tutaj cegłę, ale pisze, że amunicja jest full, więc może faktycznie tak jest, a może niekoniecznie. Tam coś mamy, ale tam też nie wskoczymy raczej. Więc aktualnie jedyne, co możemy zrobić, to po prostu sobie... O, monetka tu była. To jedynie wrócić na dół. Przy okazji z tego, co widzę, tutaj kondycję nam ataki zabierają. Lewy dolny róg. Kółeczko niebieskie. No, jakaś ryba się zbugowała. Okej. Zamkniemy drzwi, nas tutaj nie było. No i teraz tak. Popłyńmy tutaj właśnie. Tylko najpierw wyeliminujmy te zdziczałe, że tak powiem. Oj, szybko na powierzchnię, bo zaczyna ubywać życia.
Oj, szybko, szybko, kolego. Pięknie. O, Healing Potion. Liquid relief for both imbibing, imbibing, co? Imbibing and buffing. Co to jest imbibing? Dobra, raczej niczego nie znajdziemy już. Myślę ogólnie, że też możemy sobie tą miksturkę opierdzielić. Głównie ze względu na to, że tego życia troszeczkę jednak na dzień dobry mamy mało. Za daleko tu niestety nie zajdziemy, bo wszędzie są ściany tak jakby. O, pięknie. No i tutaj wskakujemy do góry. A tam właśnie mamy te, że tak powiem, przedmioty do zebrania, ale na chwilę obecną niestety nie jesteśmy w stanie się tam przedostać. Pięknie. Kolejna mana zebrana. Where did you come from? Chciałbym to wiedzieć. Skąd w sumie przylazłem. Nie, tutaj niczego nie ma. Poza odgłosami zamieniających się w bestie ludzi. Okej, pusto. Też nie da się pootwierać tych drzwi. Dobra. No i mamy bramę miasta Cruxfirth. Town Guard. A priest. You look as much like a prisoner, nonetheless. We could have used for your fighting skills not long ago. We've got a bit of situation. If you take care of it, you can enter the city. Our muck stopped flowing on account of the sick and the dead alike bunching up in the sewers at a couple of spots. A sword won't be enough. You'll want to light some of the peat barrels to break it all loose. You walked past the door on your way up here. Just down by the stairs. Oczywiście mamy coś takiego jak właśnie, jak widać tutaj, journal, notatki, jakieś inwentory, nasza postać, o, taki trochę bezimienny.
Mamy też Game Guide, no i klasycznie menu. Gdybyśmy oczywiście potrzebowali jakichkolwiek wskazówek. Ej, szczur, dawaj go. Oh yeah. A tu się da wskoczyć? No niby się da, ale się nie da. Jak widać, w większości przypadków nie ma sensu rozwalać tych wszystkich skrzynek, beczek, niebeczek i tak dalej. No bo po prostu nic z tego nie leci, nie? Tylko raz na jakiś czas tam powiedzmy jakaś mana, czy powiedzmy złoto. Złoto, które koniec końców przydaje się nieco bardziej. No i tutaj mamy pierwszy czar. Inflame, a tool to agitate foes, destroy barricades and melt ice. No i pięknie. Podpalmy sobie to. Świetnie. Wow. Dead Lady Note. We've, with nowhere left, our neighborhood was quarantined. The town square shut behind us, and a strange man followed us down here. No one recognizes him, but in all of this, he feels threatening. O, tego nie rozwalimy, bo to metal jakiś. Ale to już prędzej. Tylko że niczego tutaj e, w tym nie znajdziemy. No i to jest ten ziomek. Dead cultist note. I'm going to die down here. The flames do nothing to these creatures. I should have listened to our priests. Keep the spells to altering the world. Keep the steel to protecting ourselves. This flame is good or for nothing but light and chain reactions. Okej. Pojawił się kruczek. Kruczek nam oczywiście pomaga, zapisując nasz stan gry. Dobry. No i dobra, jak widać mamy stos, że tak powiem, ciał. I my te stosy musimy w tych właśnie miejscach wysadzić. A żeby to zrobić, potrzebujemy wybuchowych beczek. No, wybuchowe beczki są ukryte właśnie tam. Tylko będziemy potrzebować znowu wajchy, która... No chodź tu. Aha. Będziemy potrzebować wajchy, która nam to otworzy. Ale to na spokojnie, zaraz znajdziemy.
Okej. Tu jak widać jakieś przyjemniaczki próbują się tutaj dostać. Całe szczęście, że brama ich blokuje. O, proszę. Lever. A key ingredient to some mechanical functions. See where it fits. Jeszcze tutaj mamy ładną zbroję. Niestety, jak widać, za bardzo tutaj nie wejdziemy. Przynajmniej jeszcze oczywiście. Okej, u góry coś mamy. Zamkniętą bramę. Na razie nie jesteśmy w stanie tutaj niestety wejść. Chociaż... Nie, tutaj nawet się przez to nie przebijemy tym ogniem. A pewnie się to gdzieś otwiera. Dobra. Chociaż ciekawi mnie, czy właśnie te ciała nie przykrywają tak jakby jakiejś... O proszę, da się to zapalić. E, czy te ciała po prostu nie przykrywają jakiegoś, nie wiem, jakiejś wajchy, przejścia czy cokolwiek. Tak jak na przykład właśnie tutaj. Secret found. Sewer stash note. Not much left in my stash. Hopefully no one looks here. Jak widać, opłacało się. No i dobra. Otwórzmy sobie to, co mamy. Bo jednak po coś tutaj przyszliśmy. Explosives room note. Gregor, stop putting the peat barrels by the torches. They don't need to dry. It's peat. Peat is squishy and it's flammable. Are you trying to blow us all up? Fix the gate lever too. There is a spare joint on the north platform. Don't knock the ladder down while you're up there. No i właśnie potrzebujemy sobie to wziąć i to rozpalić właśnie w tym, oj, w tym miejscu tutaj.
No i pięknie. Jakby nie spojrzeć, trochę życia mi to zjadło. No ale grunt, że żyje. A, many mam maksimum, okej. A ciekaw jestem, czy jakbym to postawił ten wybuchowy, tą wybuchową beczkę tam, czy bym to rozwalił. Nie bardzo, ale to wygląda jakoś tak inaczej. Taki jakby to było nadgryzione. To może prędzej tutaj. Jeśli nie, no to pewnie będziemy mogli sobie tutaj przyjść w jakimś tam, nie wiem, momencie, w którym coś zdobędziemy, czego aktualnie nie mamy. Też istnieje taka możliwość. Poza tym, jak ja tą beczkę tu mam postawić? <laughs> Okej. Dobra, nie było tematu. Swamp bottom swallow. Drink of the swamp to become one with it. Hmm. Pewnie chodzi o to, że nie będziemy otrzymywać obrażeń jako tako. Prawdopodobnie. Create secret note. Those corpse piles ain't dead. Can't go up now, though. The guards... A nie, the guard is everywhere. And they already had it out for me. The guard is everywhere, a nie guards? Okej. Okay. Aha, widzieli? Co nieco tam akurat kojarzę, można by powiedzieć, z tego mojego e, wczesnodostępowego gameplayu. Więc nie ma tragedii. Dobra, to jest to tutaj. No ale po co ja sobie to otwarłem? Hmm. A, bo być może otwarłem od razu przejście dalej. Też tak może być. Dostał po łbie.
Headshot. Dobra, mamy jakąś dźwignię, która nam otworzyła przejście. Prawdopodobnie po to, żebyśmy nie dymali naokoło. Dobra. Co to było? No okej, ale tutaj będę też potrzebował tak jakby beczkę, żeby się przedostać. No okej, jest dźwignia. No dobra, wychodzi na to, że będziemy musieli wrócić teraz. Pewne rzeczy mogły się tu zmienić. W końcu nie jest to już tak jakby e, wczesny dostęp, nie? Dobra, dawaj. Okej. No i quest completed, super. I w końcu teraz otrzymamy tak jakby dostęp do miasta. No oczywiście najpierw musimy tam sobie do góry wrócić, nie? Ale jeszcze jedna rzecz mnie ciekawi, bo tu jest jakieś pomieszczenie ogółem ze skarbem i tak dalej. Ciekawi mnie, czy, czy gdzieś tu nie będzie czegoś. Ale chyba raczej niezbyt. Tam niby coś jest, tak jakby dalej jeszcze, ale nie jestem w stanie tego zobaczyć. No i tam dalej jeszcze, tak samo. Ale to być może będzie jakaś inna część kanałów, do której dostaniemy się kiedyś. Tak samo jak i tutaj. Czysto, pusto.
Pod ciałami nic się nie kryje? Niestety nie. Tu ewentualnie może się coś kryć, ale jeszcze też nie jesteśmy w stanie tego tak jakby rozwalić. No i dobra. Niestety tutaj nie wyjdziemy jeszcze, jak widać. A więc musimy wrócić klasyczną, tak jakby drogą. Ale to oczywiście na spokojnie, bo już większość tutaj mamy tak jakby pokonaną. Więc raczej nic nam nie grozi. <clears throat> Raczej. Ale wiecie, jak jest. Różnie bywa. Ten, co się położył nagle na ziemi. Nie wiadomo, czy on atakuje, czy co on robi. Ogólnie coś dosyć mocno ci przeciwnicy biją, z tego co widzę. No okej, strażnicy stoją po bokach. Town guard, glad those clocks have finally cleared up, but you smell just like them. Go on in. No i witamy w miasteczku Crooksphere w samym wnętrzu. Akurat, o, nawet osiągnięcie zaskoczyło, jak widać. Tutaj myślę, że zakończymy sobie ten odcinek. W kolejnym natomiast wyruszymy dalej. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku oficjalnie pełnej wersji Gravena.